Zaczynamy od zdjęcia pokrywy silnika. Zawsze zrobi nam się trochę więcej miejsca. Tutaj trzeba dociągnąć do góry, tu tak samo i tutaj podobnie. Przy każdym serwisie w Hdi zawsze zaglądam w okolicy wtryskiwaczy, żeby zobaczyć, czy wszystko jest suche. Zdarza się, że wydmucha nam uszczelkę pod wtryskiem. W takim wypadku zobaczymy nagar. Warto taką usterkę szybko usunąć. No a tutaj jak widać jest ok. Tutaj mamy filtr paliwa, który zaraz będę wyciągał. I również na wierzchu widoczny w tej dużej puszce filtr powietrza. No okej. Lecimy dalej. Teraz pokażę bardzo ważną sprawę, mianowicie jak odpiąć przewody paliwowe przy filtrze. W każdym Hdi, prawie w każdym Hdi zasada jest taka sama. Natomiast wiele ludzi ma problem z odpięciem złączek, co kończy się ich uszkodzeniem. Złączka składa się z dwóch części, części zewnętrznej i części wewnętrznej. Jak ją odpiąć? Najprościej małym śrubokrętem podważyć część środkową i następnie z dwóch stron wcisnąć część zewnętrzną i przytrzymując ją wyciągnąć przewód. Jeden jest już odpięty, z drugim robimy dokładnie to samo. O, tu niestety trochę mniej miejsca, ale o, już się udało. Tutaj wyciągnąłem przewód z uchwytu, żeby nie prężył, żeby nic nam nie pękło. Przewody mamy rozpięte. Żeby móc odkręcić filtry, należy jeszcze odpiąć wtyczkę, która jest tutaj. Wtyczka składa się z dwóch części. Jedną część odciągamy i następnie drugą część podważamy. Tutaj po podważeniu wtyczka odpuszcza i wychodzi. Jak już mamy wszystko podpinane, bierzemy klucz nasadowy w BlueHDI rozmiar 24. We wcześniejszych dieslach PSA często zdarzało się 27. Nakładamy klucz i odkręcamy filtr. Filtr odkręcony. No i teraz postaram się go wyjąć tak, żeby nie nachlapać.
O, widzę, że już trochę kilometrów zrobił. Mam nadzieję, że widzicie, jest cały czarny. No, może wyostrzysz? O. Swoje już przejechał. Teraz zajrzę do środka, zobaczymy, czy w środku są opiłki. No, właściwie nie ma, jakieś pojedyncze dwa, trzy widzę, ale tu się nie ma co przejmować. Natomiast tak, ja zawsze jeszcze odsysam paliwo, które pozostaje w filtrze i czyszczę obudowę. Zatem strzykawka i odciągamy. Ok, paliwo już odciągnięte. Zostawię je gdzieś na bok. I teraz w dłoń czysta szmatka. I wycieramy wszystko do sucha.
No i super. Tutaj zakończone. Zaraz pokażę Wam, jak zakładam nowy filtr. Na początek wkładamy filtr. O, czuć, że on siedzi we właściwy sposób. Następnie zakręcamy obudowę. Tu bardzo ważna sprawa. Obudowy nie można przykręcać mocno. Dokładnie czuć, kiedy ona dojdzie do końca. O, tak jak teraz. I dalej już nie ma co ciągnąć, ponieważ tu wszystko się musi uszczelnić. A jak będziemy ciągnąć dalej, możemy wręcz zaszkodzić. Dobrze byłoby to wszystko teraz wytrzeć z ropy. Podłączamy paliwo. Tutaj wyjście z filtra. O. Zasilanie. W BlueHDI jest o tyle wygodnie, że BlueHDI ma pompę w baku. Nie musimy nic odpowietrzać. Po przekręceniu kluczyka i poczekaniu chwili pompa powinna nabić paliwo w obudowę filtra i auto powinno nam ładnie odpalić. Ok, teraz przechodzimy do prostszej sprawy. Wymiana filtra powietrza. Wymiana filtra powietrza, też bardzo prosty temat. Jak to zrobić najprościej? Ja zawsze odłączam tą rurę od turbo. Odkręcam opaskę i ściągam ją z intercoolera. O, trzeba ją odgiąć gdzieś tutaj trochę na bok. Zyskujemy ładny dostęp do obudowy. No i teraz tak, Torxik 25. Odkręcamy 4 śruby z obudowy.
Śruby odkręcone. Delikatnie podnosimy obudowę do góry. Proszę, ukazuje nam się filtr. O, jak widać. O, tu wam pokażę. Też już swoje przejechał. Tutaj taka uwaga, że filtry mogą być w dwóch rodzajach. Jeden taki jak ten. O, wyostrzył. Jeden taki jak ten, czyli tutaj z tą gąbką. Drugi bez gąbki. Teoretycznie ten z gąbką jest do trudnych warunków użytkowania. Jeżeli wymieniacie filtry tak jak ja, tak jak wam zalecam, czyli co 15 tysięcy kilometrów, nie ma dużego znaczenia, jaki włożycie. No jest jeszcze jedna istotna sprawa. Tutaj ładnie widać w obudowie piach, liście. No trzeba by to po prostu wyczyścić. Ja jestem z powrotem. Wydmuchałem wszystko ładnie kompresorem. Zakładamy nowy filtr. Jakość filtra powietrza ma wbrew pozorom dość duże znaczenie dla żywotności silnika. Dlatego też uważam, że warto montować dobre filtry. Firma różna, może być to Purflux, tak jak tutaj, który szedł na pierwszy montaż. Jest wiele innych firm dobrych, które robią dobre filtry. Ostatnio u siebie założyłem polskiej zestaw na próbę. Zobaczymy, jak się będzie spisywał. Wkładamy nowy filtr. Zakładamy obudowę. Torx 25 i skręcamy 4 śruby. Kolejny filtr wymieniony. Idziemy dalej. Teraz czas na olej i na filtr oleju.
W BlueHDI miska jest plastikowa i tradycyjny korek został zastąpiony czymś takim, czyli mamy tutaj plastikowy korek z zawleczką. I po wielu latach w Hdi wróciliśmy do metalowego filtra paliwa zamiast wkładu. Oczywiście nie wspomniałem o tym wcześniej, ale olej do wymiany powinien być rozgrzany. Dobra, idę i spuszczamy. No okej, zatem wyciągamy zawleczkę i zlewamy stary olej. Ok, olej zleciał, zakładamy z powrotem korek. Olej zleciał, zakładamy korek. A po założeniu korka musimy jeszcze włożyć zawleczkę.
Pozostało jeszcze odkręcić filtr. Do tego trzeba mieć specjalny klucz. Ręką nie ma opcji. Jestem zwolennikiem takiego klucza na grzechotkę, chociaż równie dobrze można zastosować inny. Ten po prostu jest fajny w użyciu, łatwo się zakleszcza i jest prosty dostęp do filtra. No, może już pójdzie? No, już pójdzie. Sam filtr przed montażem warto na powierzchni tej uszczelki posmarować delikatnie świeżym olejem. Pozwoli to uzyskać szczelne połączenie podczas dokręcania. Filtr przykręcony, dół złożony. Pozostało zalać olej i odpalić. Do BlueHDI wchodzi 6 litrów oleju o oznaczeniu 0W30 ACAC1, norma PSA B71 23 12. I taki olej tutaj rekomendowany przez producenta samochodu zalejemy.
Oczywiście podczas nalewania oleju kamera stwierdziła, że się napracowała i postanowiła się wyłączyć, ale ze względu na wyczerpany akumulator. Natomiast tak, no właściwie wszystko zostało zrobione. Zostaje nam tak: założyć osłonę, skasować inspekcję, no i odpalić samochód, zobaczyć, czy wszystko dobrze zrobiliśmy. Kasowanie inspekcji w Citroenie jest bardzo proste. Mianowicie tak, przyciskamy taki przycisk z trzema zerami i włączamy zapłon. W momencie, kiedy odliczy do zera, wyciągamy kluczyk, znaczy przestawiamy kluczyk na pozycję zerową i inspekcja została już skasowana.
Właśnie tu nie ma na co czekać, tylko raz, dwa szybciutko, bo od poniedziałku się już raczej nie ostrzeżecie.
Spróbujmy go zapalić.
Pozamykali wszystko dodatkowo, oczywiście ze względu na nasze bezpieczeństwo.
Pojawił się na chwilę błąd silnika związany zapewne z narastaniem ciśnienia na listwie. Natomiast już kolejne odpalenie powinno być bezproblemowe.
2 tygodnie, chociaż jak to...
O, wszystko w porządku. Auto działa. Można wyjechać i cieszyć się jazdą.
Wszyscy sądzicie.